Dla większości ludzi Dakar to miła, jednorazowa przygoda. Lecz dla prawdziwych zawodników to projekt zakrojony na wiele, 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 bardzo wiele lat. Wiedzą to największe gwiazdy tego rajdu. Cyril Despres odniósł swe pierwsze zwycięstwo dopiero za szóstym razem, a Carlos Sainz rok po roku kopał się na wydmach, zanim w końcu wygrał. Na początku swej dakarowej przygody znajduje się kierowca ORLEN Teamu Szymon Ruta, który 3 stycznia po raz pierwszy zasmakował peruwiańskich wydm, na razie podczas testów auta.
Żeby być w czołówce Dakaru, trzeba go przejechać wiele razy. No jeszcze nikomu się nie udało tutaj przyjechać i z marszu nawet po dwóch czy trzech Dakarach gdzieś bardzo wysoko się znaleźć. My na pewno chcielibyśmy wygrać kategorię debiutantów, bo takowa jest i my się czujemy dość pewnie. Jak nie będzie żadnych większych przygód, to jest duża szansa, że w tej kategorii wygramy. Ale wiadomo, że jeżeli chcemy być gdzieś na szczycie rzeczywiście, to potrzeba jest kilka Dakarów.
O krok dalej w dakarowej podróży i dakarowych ambicjach jest występujący po raz drugi w rajdzie Adam Małysz.
Meta jest najważniejsza, ale na pewno też chcielibyśmy się już trochę pościgać i takim naszym marzeniem to jest pierwsza dwudziestka.
Obaj kierowcy startują z podobnych pozycji, czy zanosi się więc na wyścig pomiędzy tą dwójką?
Bardzo fajnie jakby był, tylko myślę, że każdy z nas ma w głowie to, żeby po prostu dać z siebie wszystko i pojechać jak najlepiej potrafi, a które to da miejsca komu, to się wszystko okaże.
Taki na pewno wyścig był już na samym początku na Baja Poland, gdzie tam z Szymonem bardzo ścigaliśmy się i w zasadzie te ostatnie trzy odcinki zadecydowały, że Szymon nas wyprzedził. Ale była bardzo fajna rywalizacja.
Okrzepnąć na Dakarze muszą nie tylko ludzie, lecz także ich maszyny. Z tego powodu nawet wielkie gwiazdy Nasser Al-Attiyah i Carlos Sainz nie mogą być pewni sukcesu.
New car, new project.
To zupełnie nowe maszyny.
It's always difficult when you don't have a lot of experience.
Zawsze jest trudno, jeżeli nie masz z nimi doświadczenia.
It's this project only five months, is like a small baby.
Ten projekt ma zaledwie 5 miesięcy. Jest jak małe dziecko.
Pod tym względem na lepszych pozycjach stoi nawet paru nowicjuszy, jak właśnie Szymon Ruta, który pojedzie niezwykle silną Toyotą Hilux.
Auto idzie diabelnie dobrze, wjeżdża pod każdą górkę, trochę się kopie, ale mocy na tyle, że się wykopie z każdej opresji. No niesamowita zabawa.
Niezależnie od tego, jak poradzą sobie ludzie i ich maszyny, jednego możemy być pewni. Dakar to przygoda zakrojona na wiele, wiele lat. Ale nawet żółtodziób nie odpuści gazu na tym najwspanialszym z rajdów. Szykuje się dobra zabawa, dlatego zostańcie z nami. Marcin Wyrwał, Onet.